Czy uważasz, że jesteś wolny? Zastanów się dobrze, zanim odpowiesz. Budzisz się i pierwszą rzeczą, którą robisz, jest sięgnięcie po telefon, przewijanie ekranu w poszukiwaniu czegoś nowego, czegoś, co cię rozproszy. Potem może kawa, dawka dopaminy podczas oglądania krótkiego filmiku, piosenka, by zabić nudę w drodze do pracy lub na uczelnię. Konsumujesz kolejne bodźce, podcasty, media społecznościowe, nieustanne powiadomienia. A gdy w końcu masz chwilę ciszy, co się dzieje? Pojawia się dyskomfort, pustka, coś, co zmusza cię do szukania kolejnej rozrywki, kolejnej natychmiastowej przyjemności. Problemem nie jest sama przyjemność. Przyjemność to naturalne narzędzie ludzkiego umysłu, ewolucyjny mechanizm, który popycha nas do szukania tego, co pozwala nam przetrwać. Ale co się dzieje, gdy przyjemność staje się więzieniem? Gdy potrzeba ciągłego doświadczania czegoś przyjemnego czyni nas więźniami niekończącego się cyklu natychmiastowej gratyfikacji? Aldous Huxley przewidział to niemal 100 lat temu. Gdy George Orwell ostrzegał przed przyszłością brutalnej represji w roku 1984, Huxley miał jeszcze bardziej przerażającą wizję. Świat, w którym ludzi nie trzeba zmuszać do posłuszeństwa, bo są tak zabawieni, tak przytłoczeni przyjemnymi bodźcami, że nigdy nie pomyślą o buncie. Świat, w którym niewola nie potrzebuje łańcuchów, bo ludzie kochają swoje zniewolenie. Rozejrzyj się. Co widzisz? Społeczeństwo obsesyjnie nastawione na rozrywkę, konsumujące przyjemność bez ograniczeń, szukające natychmiastowej ulgi na każdy dyskomfort. Ale jaki jest tego koszt? Czy ta nieustanna pogoń za natychmiastowym szczęściem naprawdę cię wyzwala, czy raczej więzi? W tym wideo przyjrzymy się, jak współczesne społeczeństwo warunkuje nas do szukania przyjemności jako formy kontroli i dlaczego ta zależność może przemieniać cię w kogoś, kim nigdy nie chciałeś być, dobrowolnego niewolnika. Jeśli myślisz, że kontrolujesz swój umysł, lepiej oglądaj dalej, bo być może odkryjesz, że nigdy tak nie było. Perfekcyjna niewola nie potrzebuje łańcuchów, tortur, gróźb czy stałego nadzoru. Potrzebuje tylko czegoś prostego, a zarazem niszczycielsko skutecznego – przyjemności. Gdy przyjemność staje się centrum istnienia, niewola ukrywa się pod maską wolności. I właśnie to przewidział Huxley w nowym, wspaniałym świecie. Wyobraź sobie świat, w którym nikt niczego nie kwestionuje, bo wszyscy są nieustannie zabawiani.
Poszukiwanie sensu zastąpione jest konsumpcją tanich rozrywek, a przyjemność nie jest wyborem, lecz przymusem. W swojej dystopii Huxley stworzył społeczeństwo, w którym ludzie od urodzenia są warunkowani, by unikać wszystkiego, co wywołuje dyskomfort. Gdy pojawia się negatywne uczucie, niepokój czy egzystencjalna wątpliwość, rozwiązanie jest pod ręką. Dawka somy, idealnego narkotyku, który wszystkich znieczula i usypia. Ale czy ten świat to naprawdę fikcja? Pomyśl o swoim codziennym życiu. Gdy czujesz nudę, smutek czy frustrację, jaka jest twoja pierwsza reakcja? Czy zatrzymujesz się, by zrozumieć to uczucie? Czy od razu szukasz rozrywki? Media społecznościowe, seriale, jedzenie, alkohol, zakupy, seks, pornografia, gry – lista jest nieskończona. Żyjemy w epoce natychmiastowej gratyfikacji, gdzie każdy dyskomfort można stłumić w sekundę jednym dotknięciem ekranu. Nigdy nie musisz stawić czoła pustce. Wystarczy ją zapełnić kolejną dawką przyjemności. I co najgroźniejsze, wszystko wydaje się być wyborem. Nikt cię nie zmusza do konsumowania rozrywki 24 godziny na dobę. Nikt nie każe marnować godzin na Instagramie czy TikToku. Nikt nie przystawia ci broni do głowy i nie mówi: kup to, zjedz tamto, przewijaj dalej. Ale jeśli to wybór, dlaczego tak trudno przestać? Odpowiedź tkwi w warunkowaniu. Gdy przyzwyczajasz się do szukania natychmiastowej przyjemności, by złagodzić każdy dyskomfort, twój mózg uczy się, że to jest standardowe rozwiązanie. Z czasem tracisz umiejętność radzenia sobie z nudą, ciszą, introspekcją. Twój umysł staje się niezdolny do bycia samym ze sobą. I nieświadomie stajesz się dokładnie tym, co przewidział Huxley. Szczęśliwym sługą, uwięzionym nie siłą, lecz przyjemnością. Dlaczego tak się dzieje? Jak warunkowanie uczy nas unikać krytycznego myślenia i trzyma nas w tym uzależniającym cyklu? To właśnie zbadamy w kolejnej części. Jeśli ten materiał ma dla Ciebie sens, kliknij przycisk subskrypcji i zasubskrybuj kanał. Dziękuję za Twoje wsparcie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak trudno przestać?
Dlaczego, nawet wiedząc, że powinieneś skupić się na czymś produktywnym, twoja ręka automatycznie sięga po telefon, a mózg domaga się nowego powiadomienia, nowego filmiku, nowego bodźca? To nie dzieje się przypadkiem. Zostałeś do tego wytrenowany. Od chwili narodzin jesteśmy warunkowani, by unikać dyskomfortu za wszelką cenę. System edukacji nie uczy nas myśleć krytycznie, lecz powtarzać informacje. Rynek pracy programuje nas, by produkować, nie reflektować. A kultura rozrywki dostarcza nieustannych rozproszeń, byśmy nigdy nie zatrzymali się i nie zadali pytania o otaczający nas świat. Suma tego wszystkiego tworzy społeczeństwo, w którym prawdziwym zagrożeniem nie jest autorytarny rząd zakazujący wolności słowa, lecz system, który sprawia, że całkowicie tracimy zainteresowanie jej poszukiwaniem. Huxley rozumiał to lepiej niż ktokolwiek inny. W nowym, wspaniałym świecie obywatele nie musieli być brutalnie represjonowani. Nauczono ich kochać własną niewolę. Od dzieciństwa poddawani byli procesom hipnopedii, powtarzanym podczas snu komunikatom, które kształtowały ich przekonania, nawet bez ich świadomości. Frazy typu „każdy należy do każdego”. Dorastali wierząc, że szczęście tkwi w konformizmie, unikaniu głębokich myśli, ucieczce przed cieniem cierpienia. Pomyśl, jak to odzwierciedla naszą rzeczywistość. Dzisiejsze warunkowanie nie odbywa się przez hipnopedię, lecz przez algorytmy mediów społecznościowych, korporacyjny marketing i zalew bodźców, które kształtują twoje zachowanie, zanim to zauważysz. Za każdym razem, gdy dostajesz powiadomienie, twój mózg wydziela dopaminę. Za każdym razem, gdy krótki filmik dostarcza nowej informacji bez wysiłku, przyzwyczajasz się, że nie musisz myśleć samodzielnie. I za każdym razem, gdy nagradzany jesteś za konformizm lajkami, społeczną akceptacją czy natychmiastową przyjemnością, utrwalasz przekonanie, że to właściwa droga. Efekt? Całe pokolenie ludzi niezdolnych do bycia samemu ze swoimi myślami, niezdolnych do radzenia sobie z dyskomfortem, niezdolnych do kwestionowania systemu, bo po prostu stracili nawyk krytycznego myślenia. Ostatecznie nie potrzeba dyktatury, by kontrolować masy, jeśli same odrzucają wszystko, co wymaga wysiłku umysłowego.
Ale odrzucenie krytycznego myślenia ma swoją cenę. Gdy unikamy dyskomfortu za wszelką cenę, stajemy się coraz słabsi, bardziej podatni na manipulacje, bardziej bezbronni. Stała przyjemność nas osłabia, a sztucznie produkowane szczęście może zamienić nas w coraz bardziej bierne istoty. Ale jak to się dzieje? Jak obietnica świata bez bólu może prowadzić do całkowitego poddania się? To właśnie zbadamy w kolejnej części. Wyobraź sobie świat, w którym nikt nie cierpi. Wszelki ból jest natychmiast wymazywany. Nie ma smutku, frustracji ani lęku. Brzmi jak raj, prawda? Ale spójrz bliżej. Co dzieje się z kimś, kto nigdy nie staje w obliczu trudności? Co dzieje się z całym społeczeństwem zaprogramowanym, by unikać wszelkiego dyskomfortu? Odpowiedź jest prosta. Staje się słabe. Huxley rozumiał tę pułapkę z przerażającą jasnością. W nowym, wspaniałym świecie szczęście było gwarantowane przez nieustanne zażywanie somy, idealnego narkotyku, bez skutków ubocznych, bez ryzyka, tylko natychmiastowa przyjemność. Ale co naprawdę oznaczało to szczęście? Oznaczało, że nikt nie potrafił radzić sobie z bólem, frustracją czy nawet własną świadomością. Każda niewygodna myśl była rozpuszczana w chemicznej dawce komfortu. Życie było niekończącą się sekwencją powierzchownych przyjemności. Seks, rozrywka, konsumpcja, a wszystko, co odbiegało od tego schematu, uznawano za zagrożenie. Rozejrzyj się. Współczesny świat nie ma somy, ale ma własne wersje. Media społecznościowe oferujące natychmiastowe dawki akceptacji, aplikacje randkowe eliminujące strach przed odrzuceniem, algorytmy dostarczające dokładnie to, czego chcemy, zanim sami o tym pomyślimy. Wszystko zaprojektowane, by eliminować każdy dyskomfort, każdą lukę, każdą potrzebę wysiłku. Ale ta nieustanna ucieczka przed bólem ma swoją cenę. Jest nią nasza własna siła psychiczna. Brutalna prawda jest taka, że ból ma sens. Cierpienie kształtuje odporność, frustracja uczy nas wzrastać, trudności zmuszają do rozwoju. Ale gdy wszystko jest łagodzone, a wszelkie wyzwania omijane, stajemy się coraz bardziej delikatni.
Dziś każdy dyskomfort wydaje się nie do zniesienia. Małe niepowodzenia stają się egzystencjalnymi kryzysami, drobne konflikty wydają się katastrofami, a wszystko, co wymaga cierpliwości czy wysiłku, jest odrzucane, bo zostaliśmy zaprogramowani, by wybierać najłatwiejszą drogę, natychmiastową przyjemność, szybkie rozwiązania. A to czyni nas łatwiejszymi do kontrolowania. Społeczeństwo silnych, odpornych ludzi, którzy akceptują dyskomfort i uczą się z niego, nigdy nie będzie potulne. Nigdy nie zaakceptuje życia w systemie ograniczającym wolność. Ale społeczeństwo emocjonalnie zależnych jednostek, które potrzebują stałych bodźców, by unikać pustki, które uciekają przed każdym cierpieniem, takie społeczeństwo będzie posłuszne, podatne na manipulacje, będzie idealne dla tych, którzy chcą władzy bez użycia siły. I tak zamyka się pułapka. To, co wydaje się wolnością, możliwość unikania wszelkiego cierpienia, w rzeczywistości staje się naszym więzieniem. Ale jest wyjście. By uciec z tego cyklu, musimy zrozumieć różnicę między przyjemnością a celem. Bo podczas gdy przyjemność może nas zniewalać, cel może nas wyzwolić. I to właśnie zbadamy w kolejnej części. Czego naprawdę szukasz w życiu? Szczęścia czy sensu? Przyjemności czy celu? Odpowiedź może wydawać się oczywista, ale czy naprawdę się nad tym zastanawiałeś? Współczesne społeczeństwo nauczyło nas wierzyć, że szczęście jest ostatecznym celem. Ale co nam oferuje jako szczęście? Niekończący się ciąg ulotnych przyjemności, lajki w mediach społecznościowych, impulsywne zakupy, przelotny seks, maratony seriali, ultraprzetworzone jedzenie dające chwilową przyjemność, po której zostaje pustka. To wszystko daje nam chwilowe zadowolenie, ale nigdy na długo. I to jest klucz do problemu. Przyjemność zawsze jest tymczasowa, musi być stale odnawiana, inaczej wraca uczucie pustki. Pomyśl teraz o najważniejszych momentach swojego życia, tych, które naprawdę cię ukształtowały. Czy były to chwile natychmiastowej przyjemności, czy raczej momenty wyzwań, wysiłku i przezwyciężania trudności? Viktor Frankl, psychiatra i ocalały z Holokaustu, napisał w Człowieku w poszukiwaniu sensu, że człowiek nie może żyć bez celu.
Zauważył, że nawet w najgorszych możliwych warunkach ci, którzy znaleźli głębszy sens życia, byli tymi, którzy przetrwali i zachowali zdrowie psychiczne. I tu tkwi paradoks. Pogoń za stałą przyjemnością nas osłabia, a dążenie do celu nas wzmacnia. Przyjemność jest łatwa, natychmiastowa i uzależniająca. Cel wymaga wysiłku, dyscypliny i odporności. Ale w przeciwieństwie do przyjemności, cel nie znika, gdy efekt mija. Buduje coś w nas, daje powód, by iść dalej. Ale współczesne społeczeństwo nie chce, byś szukał celu. Cele wymagają czasu, introspekcji, wysiłku i przede wszystkim odporności na cierpienie. A to wszystko jest sprzeczne z logiką natychmiastowej konsumpcji. Człowiek, który znajduje cel w życiu, nie potrzebuje stałych rozproszeń, nie musi wypełniać każdej sekundy dnia powierzchowną rozrywką, nie jest łatwo manipulowany fałszywymi obietnicami natychmiastowego szczęścia. I właśnie dlatego jesteśmy nieustannie bombardowani bodźcami, które odciągają nas od tej drogi, bo człowiek z celem jest niebezpieczny dla systemu, który żyje z naszej emocjonalnej zależności. Więc jeśli czujesz, że czegoś ci brakuje, być może odpowiedzią nie jest więcej przyjemności, lecz mniej. Może droga nie prowadzi przez szukanie kolejnych rozproszeń, ale przez eliminację ich nadmiaru. Pytanie, które musisz sobie zadać, brzmi: co naprawdę cię porusza? Co sprawia, że wstajesz rano z łóżka? Czy żyjesz jednorazowymi przyjemnościami, czy budujesz coś, co naprawdę ma znaczenie? Ale jak uciec z tej pułapki? Jak przerwać cykl i odzyskać autonomię nad własnym umysłem? To właśnie odkryjemy w kolejnej części. Teraz, gdy rozumiesz, jak nieustanna pogoń za przyjemnością może cię więzić, pojawia się najważniejsze pytanie. Jak uciec z tej pułapki? Jak odzyskać kontrolę nad własnym umysłem w świecie, który robi wszystko, by cię rozpraszać, otumaniać i uzależniać emocjonalnie? Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że nie będzie to łatwa walka. System jest zaprojektowany tak, byś przegrywał. Chce, byś wciąż szukał szybkich przyjemności, byś karmił algorytmy swoją uwagą, byś konsumował bez końca. Ale jest wyjście i zaczyna się od twojej decyzji, by uświadomić sobie grę, która jest przeciwko tobie rozgrywana. Pierwsza strategia, by przerwać ten cykl, to strategiczne ograniczenie przyjemności. To nie znaczy, że musisz stać się ascetą i odrzucić każdą formę zabawy, ale powinieneś nauczyć się świadomie regulować swoją ekspozycję na uzależniające bodźce.
Problemem nie jest sama przyjemność, lecz fakt, że jest wykorzystywana przeciwko tobie jako narzędzie kontroli. Gdy przez pewien czas odmawiasz sobie niektórych przyjemności, jak media społecznościowe, ultraprzetworzone jedzenie czy kompulsywna konsumpcja rozrywki, dzieje się coś ciekawego. Twój mózg się resetuje, zaczyna na nowo czerpać satysfakcję z drobiazgów, a niepohamowane pragnienie sztucznych bodźców traci na sile. Drugim krokiem jest odbudowanie tolerancji na dyskomfort. Jeśli chcesz odzyskać autonomię, musisz na nowo nauczyć się radzić sobie z nudą, frustracją i brakiem stałych bodźców. To znaczy pozwolić sobie na ciszę, odłączyć się od zalewu informacji i po prostu istnieć, nie musząc wypełniać każdej chwili jakąś rozrywką. Na początku będzie to trudne. Twój mózg, przyzwyczajony do stałych skoków dopaminy, będzie domagał się więcej. Ale jeśli wytrwasz, zauważysz coś potężnego. Dyskomfort cię nie zabije. Wręcz przeciwnie, wzmocni cię. Trzeci krok to rozwijanie krytycznego myślenia. Zadaj sobie pytanie, dlaczego ciągle muszę się rozpraszać? Kto korzysta na moim uzależnieniu od przyjemności? Co mógłbym robić, gdybym nie był uwięziony w tym cyklu natychmiastowej gratyfikacji? Im więcej pytań zadasz, tym bardziej uświadomisz sobie, że większość twoich nawyków i pragnień nie została przez ciebie naprawdę wybrana. Zostały ci zaprogramowane przez system, ale tylko ci, którzy zadają sobie te pytania, mogą zacząć pisać własny scenariusz. Czwarty krok, być może najważniejszy, to zastąpienie przyjemności celem. Jak już wspomnieliśmy, poszukiwanie sensu to prawdziwe antidotum na niewolę natychmiastowej przyjemności. Zadaj sobie pytanie, co naprawdę ma dla mnie znaczenie? Co chcę zbudować? Jak mogę nadać swojemu życiu więcej sensu? To trudne pytania, ale jedyne, które naprawdę się liczą. Ale jest problem. Nawet jeśli zaczniesz się wyzwalać z tego cyklu, społeczeństwo wokół ciebie nadal będzie w nim głęboko zanurzone. A gdy zdecydujesz się na zmianę, nieuniknione się wydarzy. Ludzie zaczną patrzeć na ciebie inaczej. Niektórzy będą cię podziwiać, inni odrzucą, bo gdy się wyzwalasz, stajesz się lustrem odbijającym to, czego inni nie chcą w sobie zobaczyć. I o tym właśnie opowiemy w ostatniej części. Jeśli dotarłeś aż tutaj, coś w tobie już się obudziło.
Zdałeś sobie sprawę, że nieustanna pogoń za przyjemnością to nie wolność, lecz cykl warunkowania, który cię więzi. Rozumiesz, że współczesne społeczeństwo nie musi cię fizycznie wiązać, by cię kontrolować. Wystarczy, że przekona cię do ucieczki przed każdym dyskomfortem. Ale teraz, gdy widzisz pułapkę, najważniejsze pytanie brzmi, co zrobisz z tą wiedzą? Prawda jest taka, że ucieczka z tego systemu wymaga czegoś więcej niż tylko silnej woli. To znaczy płynąć pod prąd, odrzucić najłatwiejszą drogę i zaakceptować, że prawdziwa wolność często wiąże się z samotnością i oporem. Bo gdy przestajesz się rozpraszać, zaczynasz widzieć. A gdy widzisz, uświadamiasz sobie, że wielu ludzi wokół ciebie wciąż jest ślepych. Niektórzy będą cię za to podziwiać, inni odrzucą. Niektórzy poczują się nieswojo z powodu twojej zmiany, bo gdy się wyzwalasz, stajesz się zagrożeniem dla ich iluzji. Będą próbowali cię ściągnąć z powrotem, przekonując, że z tym systemem wszystko jest w porządku, że życie trzeba po prostu cieszyć się bez większego zastanowienia. Ale teraz znasz prawdę. Przyjemność bez celu to tylko kolejna forma niewoli. Wybór należy do ciebie. Możesz żyć jak dotąd, rozpraszać się, szukać kolejnej dawki dopaminy, ignorować narastające poczucie pustki, albo możesz zdecydować się odzyskać kontrolę nad swoim umysłem, zbudować cel i stać się kimś, kogo nie da się łatwo zmanipulować. Chcę jednak wiedzieć, co wybierzesz. Czy kiedykolwiek czułeś się uwięziony w tym cyklu? Czy zauważyłeś, jak społeczeństwo wykorzystuje przyjemność jako formę kontroli? Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi przemyśleniami, bo kwestionowanie to pierwszy krok do wolności. Jeśli ten film sprawił, że inaczej patrzysz na świat, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału. Tutaj nie płyniemy z prądem, kwestionujemy, reflektujemy i szukamy prawd, których nikt nie chce ci pokazać. Do zobaczenia w następnym filmie. Tam zaczniemy rozbrajać kolejne warstwy współczesnej niewoli.